Hej, to ja Paweł, a dziś czwartek, więc do swojej biblioteki dodajemy kolejną darmową grę z Epica. Jest nią Botanicula. Wiem, że może wam to nic nie mówić, mi też za dużo nie mówiło, ale ta gra, co ciekawe, ma średnią na Filmwebie 78 na 100, natomiast na Metacriticu to aż 83. Gra zdecydowanie nie dla fanów gier akcji. Gra, w której mamy doznać artyzmu, powiedzmy, jakichś fajnych dźwięków sobie posłuchać, nasycić oko tą pięknością. Czy to gra dla mnie? No nie, chyba słyszycie, że nawet nie umiem do końca opisać tego, ale myślę, że możecie dać znać, czy ktoś w czymś takim gustuje. Szczerze powiedziawszy, chyba pierwszy raz gram w coś takiego. No ale za darmo możecie odebrać do następnego czwartku, czyli dokładnie to jest 24 kwietnia. No i zacznijmy gameplay, powiedzmy. Coś sobie tutaj <laughs> rozbijamy, jakieś kasztany, może bardziej żołędzie. Coś się dzieje. Jakiś koleżka psuje nam światełka. Wygląda jak pająk. Mogę cię odgonić? Nie mogę. Takie gry można tak szczerze niemal jako interaktywny film traktować. Nieźle dostał w łeb ten kasztan. W zasadzie to jest chyba dalej tak naprawdę intro po prostu. Takie bardziej interaktywne. Tak, to było intro. Ciekawe. Mamy tu taką ekipkę grzyba. Ty, koleżko, nawet nie wiem do końca, czym jesteś. Jakiś patyk, jakieś pióro, jakiś żołądź, coś takiego. Ciekawe. Możemy machać liśćmi i wyznaczyć, gdzie tam dalej mamy iść. Cóż to jest?
Ja chcę chudego tam wysłać. Może patyk? No to ja mówię, praktycznie interaktywny film. Zobaczmy, co z tą muszelką można zrobić. Aha, i właśnie mieliśmy znaleźć jedno z trzech takich właśnie piórek. O, jest kolejna. Mogę je złapać po prostu? Tak. Taka gra logiczna, bym powiedział. <laughs> Czy ja bym dawał 8? No myślę, że dużo ludzi się nie zgodzi. Ale często właśnie tak jest, że po prostu z takimi grami my je omijamy, Epiki nam dał, czyli możemy wtedy je wypróbować, ale tak naprawdę kto trafi sam siebie na tę grę. Oj, oj, oj. Ty wyglądasz na takiego kozaka. Nie udało się. A piórko? Po prostu przeleci nad. O, patyk może przenieść się na drugą stronę. No i się udało. Trzecie piórko. Juhu! Tylko co teraz z tym zrobić? Gdzie nawet jak mamy karty, powiedzmy, takich przeciwników, potworów, coś takiego, żadnego opisu, taka sama imersja. Dobrze, ale czy nie wygrałem tego? Przynajmniej tak mi się wydawało. Grzyby. Komar. To już niemal coś takiego jak sztuka, bym powiedział. Jak oglądanie obrazów, słuchanie po prostu piosenki. Oczywiście gry ogólnie to sztuka. O, jego ziomkowie.
Chciałbym wiedzieć, co jeszcze musimy zrobić. Mam wrażenie, jakbyśmy już skończyli trochę. O, coś nowego. Oni mi się najbardziej podobali, szczególnie z tymi dźwiękami, jakie wydają. No jest tu parę rzeczy, które można kliknąć. O, tu jesteś. Ukrył się. Dostaniemy jabłko. Nawet dwa. <laughs> Dynie. Czysty surrealizm. Jakieś nawet osiągnięcie wpadło. Mamy czwartą kartę. A właśnie, szukałem, jak zejść w dół. W końcu się udało. A właśnie. I coś, co nie powiem, co mi przypomina, sobie odleciało. No i kolejne osiągnięcie. Osiągnięcia są trochę za głośno, bo... No właśnie. Okej, jesteśmy w krainie grzybów. I nas hipnotyzują. Inna gęstość. Samo się kliknęło. Trochę chyba nie zrozumiałem przekazu. Kasztan. Jak widać, niby jakaś taka szczątkowa fabuła, a i tak jest. Już widzimy liść, który nie ma chlorofilu, powiedzmy. Fajnie, ale chciałbym coś zrobić więcej. Nie da się kliknąć nic. Schodzimy w dół. Ślimak. Zje nas. Wziód.
Te animacje są przepiękne. Ja nawet, który, no nie powiem, żebym aż tak gustował w tej sztuce, to i tak bardzo mi się podobają. Jakbyś ty tu podszedł, no właśnie. To byśmy teraz chętnie tutaj weszli. Nie wiem, czy nie za szybko to kliknąłem. Pewnie musi dojść tutaj. O, i teraz. No i super. Klucz. Nie bardzo rozumiem, co ci się tak nie spodoba. A, dobrze. Jakiś taki ala gejzer. Czy co, my możemy coś tu zrobić? Nie bardzo widzę, co tu się da kliknąć. Możemy kogoś wybrać? Nie. Ale cofać się nie chcę. O, bez przesady. Nawet nie wiecie, jak muszę wsilać swój mózg. Nie wiem, coś kliknąłem przypadkiem. Ja tobą jakoś ruszam? Tak. Tak mi się wydaje. O nie, trzeba myśleć. Może muszę kliknąć i w tym czasie? Nie, to też niemożliwe. Dobrze, wrócimy tu później. No to nie było takie ważne po prostu, dlatego idę gdzie indziej. O, ziomek, który wysysa chlorofil. Powiedzmy, że chlorofil. Proszę bardzo, jakaś mapa. Ja ją kliknąłem i... O, w ten sposób. Hej, odblokowaliśmy mapę, no i super. <laughs> Właśnie takiej mapy się spodziewałem. Coś ala dzięcioł. Ala. <laughs> Zdecydowanie ala.
O nie. O, zjadł go. Dobrze. Właśnie miałem mówić. Nie wiem, to jest <laughs> chyba kleszcz? Nie mam pojęcia. Ja właśnie miałem mówić, czy to w sumie klika się po coś, czy po prostu, żeby zobaczyć animację. Ale czy ta gra w ogóle jest po coś, czy po to, żeby właśnie oglądać animację? Chyba nie dobrze, że tu przeszliśmy, chyba że teraz już się będzie dało. A już się nie będzie dało. A może tam już nic nie było. Coś ucieka. Mam to kliknąć? To chyba nie jest zbyt proste. No chyba się nie da tego kliknąć. Ha, tu pewnie musi wpaść. To już mi się wydaje względnie mega trudne. Albo wręcz niemożliwe. Okej, powiedzmy, że to też na chwilę ominę. U, tu coś ciekawego. Kluczownik. Mamy klucz. Tam też był kolejny klucz. Chyba jednak to nie jest kleszcz. A, to miała być pszczoła. Okej, od razu rozpoznałem. Okej, znowu wybieramy. No na pewno nie ty. Nie wiem, no może piórko tam sobie poleci. Ale tu jest właśnie tak myślałem, że tu jakaś woda, coś takiego, więc nie. Ty pewnie tym razem nie. Spróbujmy grzyba. No to ciebie. To ciebie. Aha. Nie udało się. To też już koniec. Nie udało się. O. Oszustwo.
Udało się. Trochę to randomowe, ale niech będzie. Jak cała gra. No i zebraliśmy jeden z wielu kluczy. Drugi w sumie widzieliśmy. Tutaj nie możemy zejść. Że w takim razie powiedzcie mi, co sądzicie o tej grze? Czy faktycznie jest to 8 na 10? No, na mnie nie przemawia <laughs> aż tak, żebym powiedział, że to jest 8 na 10, ale na pewno jakaś siódemka to myślę, że na spokojnie, nawet już teraz w ciemno. Dla ludzi, którzy chcą czegoś innego. No i powiedzcie, czy odbierzecie, czy w ogóle zamierzacie grać, czy może odbierzecie. Po prostu sobie gdzieś tam zatrzymacie, no niech sobie leży. Może kiedyś odpalicie. No i też, jeżeli nie chcecie przegapić jakichś kolejnych darmowych gier, zapraszam do subskrybowania. Na razie, pa.